Siema, jestem mam tempok to jest szybki update z dnia 19 sierpnia 2025 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnie, jest to kolekcja utraconych zębów składająca się z kłapumy, kamieniny górnego zęba oraz zęba Aligatora o wartości 75 dolarów. Zdobywaj 3 razy więcej złota, dolarów i punktów doświadczenia za zwykłych przestępców, a także 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za misję łapania legendarnych i niesławnych przestępców. Ukończ wszystkie wyzwania dnia Łowcy Nagród przez 2 dni z rzędu, a otrzymasz szaro-niebieski frak dzienny. Licencja Łowcy Nagród i prestiżowego Łowcy Nagród kosztuje 5 tabek złota mniej. Zabranie udziału w trybie do broni otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia, ale również 50% zniżki na broń. Do 1 września możesz również otrzymać spodnie oraz pas pogranicznika, jeśli tylko uda Ci się przetrwać piątą falę. Zabranie udziału w serii wyróżnionej otrzymałem dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 19 do 25 sierpnia jest to seria eliminacji. Zaloguj się do Reddit Online między 5 sierpnia a 1 września, aby otrzymać spodnie Rowberow oraz trzy zwierzyny grube z miętą polną. W tym samym czasie ukończ dowolnego dnia trzy wyzwania dnia, a odblokujesz gest knucie. Od 19 do 25 sierpnia. Ukończ 3 misje Łowcy Nagród, a otrzymasz czarny gorset Chamblis, damski, lub srebrną kurtkę czaro, męską. A w stajni mamy promocje na konie bratońskie oraz na konie arabskie. Również mamy promocje na wóz Łowcy Nagród. Również mamy zniżkę na oznaczenie wozu Łowcy Nagród. A w katalogu mamy promocję na tonik. Mamy również limitowaną młodzież. Również mamy darmowy strój społeczności na ten miesiąc. Więc tak prezentuje się strój na ten miesiąc. Mamy buty na promocji. Mamy promocję na stroi łowcy nagród. U różnikarza mamy promocję na rewolwery. Oraz na karabiny wyborowe. Mamy promocję na wariant łowce nagród, jak chodzi o rewolwer Lemat. Mamy promocję na pasy na broń. Oraz na wybrane kabury. U Passera mamy promocję na wybrane broszury, a u moje mamy promocję na remedium odporności. Więc to byłoby na tyle, jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu, warto sprawdzać, więc zbijecie na Discord, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, legujcie, udostępniacie. nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, trzymajcie się, cześć, do następnego.